Siemanko, siemanko. Przed wyprawą na Babią Górę. Panowie, jak nastawienie?
Pozytywnie.
No. Jak na razie to napierdala deszczem, nic nie zobaczycie.
Ej, nagry... <laughs> Ej, nagrywasz, okaże się, kurwa, że wrócimy i chuj nigdzie nie pójdziemy.
No. Nie no, idziemy, idziemy. Czekamy aż... Znaczy nie, no nie czekamy. Czekamy dziesięć minut z nadzieją, że przestanie padać. Jak nie przestanie padać, to i tak lecimy. Babia Góra dzisiaj jest nasza i wschód słońca też.
Tylko wariaci.
No, dokładnie. Trzymajcie się, elo. Siemanko, dziesięć minut później, wszyscy już gotowi, ubrani. Padać nie przestało, ale i tak lecimy. Babia Góra, jak wspomniałem, jest dzisiaj nasza. Elo. Mam. No i ruszyli. Ruszyli przed siebie. Na Babią Górę. Noc na mnie straszna, ciemność na mnie straszna.
Spodenki nie straszne.
Spodenki nie straszne. To w ogóle ubrane. Jakbym się odbiegać. Ale co zrobisz? No. Więc do następnego. Elo. To jest polski Crazy Frog. Tak wygląda. Zajebista, ale duża, kurwa, ale bydle.
Łup, kurwa.
Weź ją pocałuj, może w księżniczkę się zamieni. Przydałaby się, kurwa, tak. Nie no, jest dojebana. Siedź se, ziomeczku. Na razie. Ten trochę mniejszy, ale tak samo brzydki. I się przynajmniej rusza. Mua! Siemanko, jest godzina trzecia w nocy. Jesteśmy w schronisku. Gdzie?
Markowe Szczawiny.
W Markowych Szczawinach, tak. Mamy jeszcze jakieś dwie godziny drogi na Babią Górę. Przyszliśmy sobie chwilę odpocząć, zjeść, ogrzać się, bo deszcz cały czas pada, więc warunki nie są łatwe, ale warto. No, do następnego. Elo. Już po krótkiej przerwie w schronisku. Nic nie widać. Zaświećcie światło, panowie.
Świetnie nas widać.
Tak, no. Którą mamy? Trzecią dwadzieścia siedem. Wcześniej kłamałem, że jest trzecia. Nie było trzeciej. Była trzecia dwadzieścia. No.
Albo godziny przestawili.
Tak, no w sumie tak. To może, może być ten czas przestawienia godzin.
To jest inna strefa czasowa.
<laughs> Mm, dokładnie.
Dobra, lećmy, chłopie.
Jeszcze szybko dotlenić płuca i lecimy zdobywać Babią Górę. Też was kłamałem, że dwie godziny będziemy szli. Nie będziemy szli dwóch godzin, tylko półtorej. No, ale nie myli się tylko ten, który nic nie robi, więc nara. Od schroniska mamy takie ciekawe podejście.
A?
A, mówię do moich fanów, pozdrówcie ich.
<laughs> O kurwa, dobra, wracając do tematu. Od schroniska mamy takie ciekawe podejście schodków, kamieni. A żeby nie było za łatwo, to oczywiście zapomniałem, że pożyczyłem komuś swój plecak w góry i co? I mam torbę sportową. Nie polecam. Nie idzie się, nie idzie się w ogóle wygodnie z taką torbą sportową w góry. Tym bardziej kiedy waży piętnaście kilo. Dobra. No. Stoimy. Odpoczywamy. Ratujemy rannych. Normalna akcja, dzień jak co dzień. Dobra, wchodzimy dalej. Trzymajcie się. Zaliczone. Pierwszy to było schronisko, drugi to jest przełęcz Brona. Godzinę na Babią Górę. Lecimy dalej, wyrobimy się na wschód słońca. Do następnego. Udało się. Dotarliśmy na Babią Górę. Jeszcze przed czasem. Wschodu słońca nie było. Ach. No. Zaraz będzie jasno. Dzień dobry. Siemanko. Jesteśmy na Babiej, na szczycie. Wyszliśmy, żeby zobaczyć wschód słońca, a wschodu słońca nie ma. Jest taka mgła, że nic nie zobaczymy. Ale czy było warto? Pewnie, że było warto. Nie było łatwo, bo deszcz przez cały czas padał. Wieje mocno, jest zimno, mega zimno. Pomimo tego, że mamy sierpień, przypominam. Połowa sierpnia. No ale co? Jest pięknie, pomimo tego, że nic nie widać. Do wschodu słońca zostało nam teoretycznie dziesięć minut. Jesteśmy tysiąc siedemset trzydzieści cztery metry nad poziomem morza. I czeka nas trasa. I ostatnie ujęcie przed zejściem w dół. Taki właśnie mamy wschód słońca na Babiej Górze. No i zaczęliśmy schodzić z Babiej Góry. Teraz będzie można troszeczkę więcej kręcić filmików, robić zdjęć. Dobrze by było, jakby jeszcze ta mgła opadła. No i będzie dużo piękniej, jak już schowamy się w las. Nie będzie tak wiało, bo wieje naprawdę mroźnym powietrzem.
I jest przyjemnie. Jest przyjemnie. O, tu już wam mogę coś więcej powiedzieć, bo już tak nie wieje, nie ma takiej mgły. I mnie lepiej widać i słychać. A więc co, schodzimy w dół. Piękny, mroźny wiatr. Tak mroźny, że aż ręce mi zamarzły. Schowamy się w las, będzie przyjemniej, ale i tak jest dobrze. No i co? Tyle czekania, tyle sprawdzania, żeby była piękna pogoda, żeby zobaczyć wschód słońca. No i wschodu słońca nie zobaczyliśmy. W sumie to nic nie zobaczyliśmy, bo była taka mgła, jak sami pewnie widzieliście wcześniej. Chyba że ten materiał nie, nie będzie dało się wykorzystać. No to wam mówię, że nic po prostu się nie było widać. No, ale wyprawa sama w sobie zajebista. Moja pierwsza wspinaczka w nocy. Było epicko. Na pewno to powtórzę jeszcze nie raz. Kolejny wschód słońca, jaki planuję zobaczyć, to na Rysach. Może uda się jeszcze w tym roku, zobaczymy. Jak nie, to w kolejnym. Zobaczcie troszeczkę. Tak to wygląda póki co. Do następnego. Elo. No i zaczął nam się bardzo ładny szlak. Mówię, że zaczął nam się bardzo ładny szlak. Jesteśmy osłonięci przed wiatrem, więc go tak nie odczuwamy. Mgła już w miarę opadła. I się naprawdę przyjemnie idzie. Wracamy innym szlakiem niż wchodziliśmy. Ale wciąż czerwony. No, to tym samym szlakiem, tylko po prostu z innej strony w sumie. No. O, coś tu rozmazało. Coś tu rozmazało. No trudno. Będziemy mieli rozmazany filmik. Pogody. Warunki atmosferyczne są takie, a nie inne. Dobra. To do następnego. Elo. Ładnie? No ładnie. Fajna trasa nam się trafiła. Wiedzieliście, że na Babiej Górze można spotkać żmiję? Ja też nie. Jestem ciekaw, czy jakąś spotkam. No. A szlak nam, szlak nam się dalej ciągnie w taki oto ładny sposób. Jestem ciekaw, czy zahaczymy o las, a jak tak, to kiedy? Czy miniemy jeszcze coś ładnego, wartego nakręcenia, pokazania wam, zrobienia jakiegoś zdjęcia. No, ale ogólnie idzie się przyjemnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O proszę. O proszę. Przerwa?
Nie, chciałem tam coś na główkę, ale tam nic nie ma, chodź.
Nie ma tam nic, tak? No rzeczywiście nic nie ma. Dobra. Co my tutaj mamy? Kępa. O proszę bardzo, kępa. tysiąc pięćset dwadzieścia jeden metrów nad poziomem morza. No i tyle.
Kępa to nie była ta posłanka?
Nie mam pojęcia. No i tyle z tej kępy. Dobra, następnego. No i zmienił nam się nieco krajobraz. Wchodzimy w las. Co mnie bardzo cieszy, bo jest naprawdę pięknie. Nawet wygląda to troszeczkę jak w jakiejś małej dżungli. Ładnie jest, serio. No i przyjemnie się schodzi. Schodzimy już może jakąś niecałą godzinkę. No i jeszcze jakąś niecałą godzinkę będziemy schodzić. Ale nie ma stromo. Są bardzo łatwe podejścia, zejścia. Więc jest dobrze. Polecam szlak czerwony. Siemanko. Mamy szóstą trzynaście. Cała podróż trwa nam już cztery i pół godziny. No ale wiadomo, na szczycie chwilę posiedzieliśmy. Postoje robiliśmy, w schronisku byliśmy. Właśnie, żebym nie zapomniał. No i tak sobie dreptamy. Dreptamy, schodzimy ładnym szlakiem czerwonym. W takim małym lasku. Już wchodzimy w las coraz głębiej. Już wyszliśmy z otwartej przestrzeni, co mnie bardzo cieszy, bo skończyły się wiatry. Bardzo silne wiatry swoją drogą, o których wspominałem wcześniej. No, temperatura wraca do normy. Zrobiło się dużo cieplej. No i nie pada. To też jest pocieszające, bo już mieliśmy tak naprawdę deszcz yy, przez wchodzenie, przez cały czas wchodzenia na Babią Górę. No i miło jest, że nie musimy się zmagać z deszczem schodząc z Babiej Góry. No i jest jasno, fajnie, bo jak wchodziliśmy, to nie miałem, nie, nie mieliśmy możliwości tak naprawdę zobaczenia niczego, no bo było ciemno, normalne. A teraz mamy okazję zobaczyć to, co jest dookoła, to, czego nie widzieliśmy idąc W górę, choć schodzimy inną trasą, więc tego, czego nie zobaczyliśmy w nocy, to i tak dzisiaj nie zobaczymy. Ale nic straconego, bo pewnie jeszcze nie raz tutaj wejdę. Tym bardziej, że no wschodu słońca niestety nie udało się zobaczyć. Więc będę polował jeszcze raz, żeby go jednak uchwycić. Żmii też jeszcze nie spotkaliśmy żadnej. No i co? Idziemy dalej. Do następnego. Elo. Siemanko. Muszę wam powiedzieć, że nie wiem, czy damy radę zejść na dół. Warunki są coraz cięższe. Jedzenie nam się skończyło, woda też nam się kończy. Chyba nie damy rady. Jeżeli znacie jakiś numer, jakieś ratunki, służby ratunkowe, widzicie, już po prostu majaczę. <laughs> Na jakiś helikopter. <laughs> Dajcie znać, bo kurwa nie dajemy rady. <laughs> Nara! Witamy z powrotem. Jesteśmy praktycznie na samym dole. Od jakiegoś czasu mamy taką trasę, że sobie idziemy takimi schodkami. Przypomina mi to wejście na trzy korony, tylko schody prowadzące na trzy korony są bardziej strome. Ale dobrze się po takich schodkach schodzi. Gorzej wchodzi. Jest to bardziej męczące, tak mi się wydaje przynajmniej. I w takim lasku se śmigamy. Z lekką mgłą. Też jest pięknie. Brzmi jak nie było, tak nie ma. No i tak to wygląda. Cisza, spokój. Będzie pewnie gdzieś około siódmej. Może za jakieś piętnaście dwadzieścia minut jeszcze zejścia nam zostało. To do następnego. Elo. No i mamy to. Zeszliśmy. Jest godzina siódma. Szliśmy dokładnie pięć godzin dwadzieścia pięć minut. No i co? Zmęczenie już zaczęło wjeżdżać, nie powiem, że nie. No. Ale było warto. Teraz chwilę dla siebie. Czas się ogarnąć. Do roboty. Bo oczywiście nie mieliśmy kiedy wejść, jak z poniedziałku na wtorek. A wolnego to nikt nie wziął. No. Więc nie wiem, kiedy to oglądacie, ale miłego dnia. Trzymajcie się. Elo i do następnej wyprawy.